My jako motocyklistki postanowiłyśmy sobie zrobić typowy Dzień Kobiet, bo no tak trochę nie ukrywam, bez facetów. Stwierdziłyśmy, że tym razem zrobimy sobie Dzień Kobiet dla kobiet, dlatego spotykamy się dzisiaj tutaj w naszym gronie. Dziewczyny właśnie zjeżdżają, już kilka jest. No myślę, że to będzie fajne popołudnie w takim babskim gronie na dwóch kółkach, gdzie kobiety mogą się wymieniać doświadcz- doświadczeniami i swoją pasją. Na pewno będzie ciekawie.
A czy każdy może do Was dołączyć?
Jasne, zapraszamy wszystkie dziewczyny. Nie jesteśmy żadnym klubem, stowarzyszeniem, po prostu grupą otwartą. Mam nadzieję, że to będzie fajne forum takich właśnie wymiany doświadczeń i spojrzenia takim kobiecym okiem, bo nie jesteśmy grupą dla kobiet, tylko po prostu patrzymy z innego może trochę punktu widzenia. Jak najbardziej zapraszamy także facetów ze swoimi zmotoryzowanymi kobietami. Myślę, że wszyscy będą się fajnie bawić.
Interesowało mnie to od dziecka. Od dziecka yy, wszędzie po prostu, gdzie, gdzie widziałam motocykle, to oglądałam się na ulicy. Yy, także, także nawet jak zaczynałam jeździć na tej Panonii, no to nie powiem, zdarzały się różne rowy, przeszkody, bo to wiadomo, stary zabytkowy motocykl, ale yy, byłam tak yy, zawzięta w tym wszystkim, że no, nie wyobrażałam sobie innej możliwości.
Kobieta na motorze, czy to brzmi bezpiecznie?
Zależy, z której strony spojrzeć. Moim zdaniem kobiety bezpieczniej jeżdżą na motocyklu niż mężczyźni. Aczkolwiek uważam, że jeszcze mało kobiet jeździ, jeździ na motorze. Szkolenia są coraz lepiej skonstruowane, zorganizowane. No, coraz więcej chętnych kobiet zapisuje się na kursy nauki jazdy. Wydaje mi się, że jest, jest to dobre i czy bezpieczne? Uważam, że jak najbardziej.
Pani się często ściga, może pani się przyznać do tego?
Ścigać się nie ścigam, ewentualnie rekreacyjnie nieraz wjeżdżam na tor tak dla samej siebie, ale zawodowo się nie ścigam.
Najwięcej na liczniku?
Ja jeżdżę bezpiecznie pięćdziesiąt na godzinę.
Kobieta na Harley'u. Czy wiele osób pani zazdrości, szczególnie ta płeć męska?
Ciężko powiedzieć, na pewno każdy zwraca uwagę, z tym, że no ja jeżdżąc już, już kilkanaście lat y, przywykłam do różnych reakcji i, i w zasadzie no, nie widzę, czy, czy wzbudza to jakieś większe zainteresowanie.
Co jest najlepszego w jeździe na motorze?
Emocje, adrenalina, ryk silnika, no i te spotkania jednak, no, spotykamy się w grupie ludzi, którzy lubią to samo, mamy wspólne zainteresowania. Uważam też, że, że fajnie, że są organizowane różne akcje typu Moto Mikołaje czy Motoserce, które będzie teraz w czerwcu w tym, w tym roku. No i wspomagamy różne akcje charytatywne, także to jest fajne, że robimy coś więcej.